Witam wszystkich. Na pace mam taką oto fajną sprężarkę. Michał kupił. Bardzo fajna. No i mamy Dino. Jestem 5 km od Szoka. Mój ulubiony sklep, chociaż u nas ich nie ma. Nie wiem, dlaczego to Dino lubię. Ale pójdziemy, coś kupimy. Może sobie kupię, może Konradowi chce się pić po całym dniu orania, bo on orkę wykonuje. Wysłał mi pineskę.
Za 50 metrów na rondzie
O, jest! Dobrze mi ten podał pinezeczkę. I ono już kończy tutaj chyba. Chyba poprzeczkę robi. Tu się tutaj dostać. Że tędy. Czekaj, tu jest. Tu jest jakieś ten, lepsze pole. O. O. Tutaj. Jest!
Jedzie dalej.
<laughs> Nie, obraca się, wiesz? Kończy. Ale maszyna gwizda. Fajne pole. A, to chyba będzie dalej kosił, z tego co widzę. Tutaj nie widzę miedzy. No, elegancko. Ale jaja, dojechałem do Szoka, no. Ale spontaniczny wyjazd, no nie spodziewałem się tego. Nie spodziewałem się, a to w sumie wy też przypomnieliście mi, że będę jechał tędy. Co Szoko tu jest? Ale zapachniało żniwami. Trochę mokrej ziemi tu jest, ale ładnie rozsypuje. To tylko od brzegu gdzieś tu, gdzie trawa jakaś porosła, no to wiecie, wilgoć wyciąga. Kamienie są. Kamienie są. Są kamienie. O, Magda by tutaj sobie nazbierała. Ona choruje na kamienie takie ładne, ozdobne. U nas tego nie ma, mówi. A w innych częściach Polski to zbierajcie sobie. To jest moc. To jest moc.
Ale ma wprawę, nie? Tak nam się fajnie gadało, że już <laughs> 21 prawie. Konrad mnie podrzucił tu i jedzie dalej orać, a my jedziemy na Szczecin, tak? Na Szczecin. Elegancka maszyna. Elegancka maszyna. Czeka wjadę. <laughs> Za drogo sobie wziąć. O.